Partnerem naszego kanału jest biuro podróży Hey Holiday.
Dziękujemy za wsparcie i serdecznie polecamy.
Dobra, czyli umiemy już jeździć pługiem, umiemy jeździć na frytki, umiemy jeździć ślizgowo. Próbowaliśmy już skrętu N W, czyli nisko, wysoko zakończony, zakończony na krawędziach. A teraz pojedziemy sobie tylko na krawędziach, to co tygryski lubią najbardziej. Ale do tego jest potrzebny tak piękny i tak pusty stok jak ten, co by nie zrobić krzywdy ludziom, ponieważ będziemy jechać szybko, dużymi skrętami i w momencie, kiedy będziemy jechać w prawo, nasza głowa musi patrzeć do góry, czy czasem ktoś tam nie jedzie. Jak będziemy skręcać w lewo, będziemy w takiej pozycji, to patrzymy się tam, czy nikt nie jedzie, bo jak będzie jechał, to lepiej się zatrzymać skrętem stop, którego już przećwiczyliśmy, tak? Naszym celem jest ta tablica. Nie chodzi o to, żeby w nią walnąć, tylko że tam mniej więcej się zatrzymamy. I teraz e, skręt cięty polega na jeździe tylko na krawędzi, tak? Jak jedziemy w skos stoku, jedziemy w tamtą stronę, robimy tego naszego banana, tak? I jesteśmy przechyleni w ten sposób. Narty nam wyginają krawędzie i jedziemy w lewo. Jak nam się skończy kierunek, narty nas będą wyrzucały, wychodzimy do przodu, tak jakbyśmy wychodzili z... E, chcieli się odbić, e, zaczynając od paluchów z dołu, do przodu, z ciałem ustawionym w kierunku jazdy. Czyli jeżeli chcę tam jechać, to tam się kieruję, tak? A jak będę chciał jechać tam, to w tamtą stronę i te narty, one nam się zaczną skręcać tak, jak my chcemy. Możemy pojechać ten, języ-, ten skręt szkoleniowo, czyli robimy sobie takiego samolota, tak? Złapcie sobie w połowie, żeby być pewnym, że narty mamy dobrze ułożone, bo jak są dobrze ułożone, to możemy dotknąć kolana, tak, jadąc, czyli będziemy mieć tego naszego banana, tak? To będzie ok. A jak będziemy jechać w drugą stronę, to dokładnie odwrotnie. I teraz yy, ja wam to pokażę, a później wy sobie przyjedziecie, a później jeszcze to powtórzymy kilkaset razy, nie? Dobra, najpierw trzeba się rozpędzić, bo bez tego nie będzie skrętu. Wiecie o tym, że na krawędzi trzeba szybko.
Daniel.
Czyli jedziemy tu.
Nie to kolano. No dobra. Wojtek, brawo, wszystko na odwrót. Ola, jedziesz. Patrz, Ola robi. Ciężko powiedzieć, co Ola robi. <laughs> Brawo, brawo. Jechaliście na pewno ciętym, natomiast Wojtek przytykał sobie kijek nie do tego kolana. Dokładnie robił odwrotnie. A ty nie przytykałaś w ogóle, ale jechałaś na ciętym. Też dobrze. To sobie zaraz powtórzymy. Na początku tak zawsze jest. Dobra, słuchajcie, udało nam się na koniec dnia znaleźć idealny stok do jazdy na krawędziach, ale i tak trzeba uważać, bo widzimy, że nikt nam z boków tu nie wyjedzie z tej siatki, ale a nuż wyjdzie jakiś niedźwiedź albo co, to musicie być czujni, tak? Zgadzasz się, rozumiem, tak? I pamiętacie, jak jedziemy na krawędziach. Na szerokość bioder robimy sobie dociskanie narty. Ty pamiętaj, że to jest prawa strona, a to jest lewa. Ale generalnie jak dociśniesz tutaj, to ta sama narta będzie wiedziała, gdzie jechać. Tylko po prostu nawet nie musisz tego robić. Zróbmy to może zjazdowo, czyli kije sobie trzymamy, tak? Do tyłu, tak jak piętki nart. Jasne? Na szerokość bioder. I wchodzimy, wchodzimy na krawędź, później wyskakujemy do przodu, przenosimy tyłek na drugą stronę i jedziemy w drugą stronę. Ja... Jedziecie za mną?
Tak.
Dobra, to jadę ja, później jedzie Wojtek i zamyka Ola, ok? Nikt nie jedzie, to jedziemy. Gotowy? Start. Rozpędzamy się. Tu, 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 tu. Szerz, szerzej trochę nogi, bo jak jedziecie, e, Ola, jak jedziesz tak, przy szybkiej jeździe wystarczy, że będzie jakiś granulek lodu, podbije ci nartę i leżysz. Jeżeli masz dwie nogi szerzej i dociskasz tą zewnętrzną, to nawet jak ci coś tu wyskoczy, aczkolwiek ta narta wtedy tnie ostro jak nóż, to ta cię asekuruje. Jasne? Dobrze. Yy... I kijek nie jest potrzebny przy tym skręcie. Tutaj jest bardziej potrzebna yy, Zmiana zakrawędziowania poprzez po prostu yy, balans ciałem w momencie, kiedy siła odśrodkowa nas wyrzuca. Czy jak czujecie, że nartki już chcą skręcać w drugą stronę, no to po prostu tyłek tylko przenosicie na, na drugą stronę, kolanka do stoku. Czyli jak jedziemy tam, stok mamy tam, to będzie w tą stronę, tak? I później w drugą. Teraz będzie kolejne ćwiczenie z cyklu moje ulubione ćwiczenia. Tutaj już ćwiczyliśmy krawędzie, teraz sobie je doćwiczymy dalej. Czyli będziemy zjeżdżać tak zwane girlandy. Będziemy zjeżdżać w dół, po czym będziemy się kierować pod górę, w dół, pod górę, w dół, pod górę. Co jest ważne, to co mówiliśmy, ważne jest bezpieczeństwo, bo jeżeli jedziemy na krawędzi pod górę, to zagrażamy też yy, tym, którzy jadą w dół, więc musimy się patrzeć, skręcając w prawo, musimy głowę jeszcze mocniej w prawo odchylić, czy w lewo, yy, żeby widzieć, czy ktoś nie nadjeżdża, tak?
Dobrze. Jedziemy o tak?
Okej. Słuchajcie, i teraz yy, dla przypomnienia ustawię się tak jak wy. Jeśli będziemy jechać w tamtą stronę, jak już będziemy zaczynać skręt, przyjmujemy tę postawę dośrodkową, tak żeby postawić te narty na krawędzi i trzymamy je dociskając dolną nartę tak długo, aż nie wyprowadzi nam krawędź nart pod górę. I będziemy jechać teraz jeden za drugim. Ola jedzie za mną. Gotowa? To trzy, cztery. Jedziemy w dół. Przyjmujemy postawę. I jeszcze raz w dół. I jeszcze raz w dół. Za mną, za mną, za mną. Tu. I jeszcze raz w dół. Stop. Mamy wypadek. Powstał. Dobra. I jeszcze raz w dół. Moim śladem, Ola. Tu. I jeszcze raz w dół. Patrzymy tam. Stop.